Cześć kochani, my już w trasie do Krakowa i Zakopanego, ale po drodze gdzieś coś nas tknęło, że chcielibyśmy jeszcze odwiedzić Matkę Boską na Jasnej Górze w Częstochowie. Właśnie tam wykręcamy, tam jedziemy się pomodlić za mojego synka, za nas, za nasze życie i za całą po prostu naszą przyszłość. Ja jestem bardzo wdzięczny mojej rodzinie, odwiedziłem ich w Wigilię, pierwszy dzień świąt. To były święta z wielką pustką, wielką raną. Wspomnienia wracały, ale bardziej przeżyliśmy te święta w zadumie. Żałobę nosimy każdy w sercu. Nikt tego mocno nie okazywał. Byliśmy odwiedzić synka każdego dnia na cmentarzu, alejka numer 15. Nic nam tej straty nie wróci, ani pustki nie uzupełni. Musimy żyć dalej, tak jak mówiłem już wcześniej. Teraz naprawdę mamy taką mocną potrzebę pomodlić się do Matki Boskiej, dlatego wykręcamy na Jasną Górę. Potem dopiero jedziemy do Krakowa i do Zakopanego. Tak mnie wzięło jakoś na wdzięczności. Ja wcześniej tego nie mówiłem. Jest tutaj ze mną moja żonka, za której jestem bardzo wdzięczny za to, że kiedy zacząłem trzeźwieć 5 lat temu, dopiero jak zacząłem trzeźwieć, to ja zacząłem rozumieć, co ona do mnie mówi. A chodzi mi tylko o to, o takie proste słowa. Ja nauczyłem się od niej mówić do własnego syna: kocham cię, synu, jestem z ciebie dumny. Ja wcześniej tego nie potrafiłem. Nie potrafiłem mu powiedzieć tak prostych słów, których ode mnie oczekiwał. Dzięki mojej żonie, dzięki temu, jakie wartości mnie nauczyła, to dzisiaj w obliczu tej tragedii ja pamiętam te słowa, kiedy godzinami rozmawialiśmy z synkiem i zawsze na koniec, czy też na początek, czy na przywitanie, witaliśmy się, mówiliśmy sobie: kocham cię, synu, kocham cię, tato. Te słowa będą mi wybrzmiewać już do końca życia. Bardzo mi to dzisiaj pomaga, ale chciałbym też takim małym przekazem: rozmawiajcie z własnymi dziećmi, mówcie, jak je kochacie, rozmawiajcie o emocjach, dajcie im się wykrzyczeć, ale mówcie do nich, jak bardzo je kochacie, jak bardzo jesteście z nich dumni, bo to, czego ja się dzisiaj nauczyłem, to, co przekazywałem mojemu synowi, no Po prostu jest mi tak lżej. Ja często wracam do tego, kiedy mam chwilę zadumy, kiedy przechodzę swoją żałobę. Są to naprawdę tak niewielkie słowa, a tak mają taką moc, że naprawdę zachęcam. Trzymajcie się z Bogiem, wybierz życie, nie nałogi i do następnego. Już chyba z Krakowa albo z Zakopanego. Pa.